Cześć, witajcie, jestem MinecraftKondziu. Dzisiaj zagramy sobie na mini-games na serwerze jasmc.pl. Ogólnie tutaj chodzi, żeby w czasie gry muzyki czekasz na wagonik, jak wagonik spadnie, musisz jak najszybciej wejść do niego. Nie wejdziesz, przegrywasz. Najlepiej patrzeć do góry, gdzie ten wagonik był. O, nie. Nie. Weszedł. Trudno się mówi. Następna rozgrywka. Aha. Trzeba dotrzeć do samego końca i nie można cisnąć na te płytki, bo inaczej wybuchamy i idziemy od początku. O, jak tamten gość. O, ja też już. Uhuhu. Mam nadzieję, że będę jak najdalej. Dojdę. Teraz bym wpadł. Może będę na sam pierwszy. Ja, pierwszy jest. Jolo. Dobra, następny. Ruch uliczny, zielone, czerwone, nie bądź daltonistą. Dobra. W ekwipunku pojawiają się nam się bloki wełny. Na zielonym możemy jechać, na żółtym musimy się zatrzymać, a na czerwonym nie możemy się ruszać. I trzeba dobiec do samego końca. Kurde, właśnie to jest takie głupie, że tak szybko się przenika. Następne. Popkorn. Wełna znika pod wpływem ciepła. Utrzymuj się jak najdłużej. Dobra. Mamy różne kolory. Z białego na czerwoną glinę się zmienia. Do czerwonej gliny. Pierwsze mamy żółte, drugie pomarańczowe, trzecie czerwona wełna i ostatnie gdzieś tu widziałem taką glinę fajną. Może pokażę wam, jak znajdę. O, taka glina. Trzeba się utrzymać jak najdłużej tutaj. Przecież trzeba być tutaj, dobrze trzeba myśleć, gdzie mniej więcej stanąć, żeby nie spaść. A jak już biegniesz, to tak, żeby wygrać to. Nie wiem. Zobaczymy, który będę. Tu zostaniemy. Idziemy tam. Już mamy żółtą.
Trzeba jak najdłużej się utrzymać. Jest trzech graczy, w tym ja. Jest... <gasps> Pierwszy! Nie dość, że spadłem, to jeszcze pierwszy jestem. Dobra, wyścig na koniach, to polecam na F5. Dotrzyj jako pierwszy do mety. Naciskaj spację, aby jechać szybciej. Dobra, trzeba naciskać szybko spację, pewnie teraz będziecie słyszeć, jak klikam spację. Jedziemy. Szybko. Szybko, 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 szybko. Trzeba być pierwszym. Jestem teraz aktualnie pierwszy, ale pewnie zaraz coś zahaczę koniem i będzie tyle. O, już jakiś lag. Cofło mnie oczywiście. Szybko, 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 szybko. Jezu, jakie lagi. Nie wiem, że jeszcze pierwszy jestem. I nikt za mną nie jest. Pozdrawiam. Będę pierwszy jak nic. Chyba że mnie teraz lag chwyci, nie? Magiczny. Będę pierwszy. Yeah, pierwszy. Yo, ziomy. Następna rozgrywka, co to jest? Wybuchowy berek, nie daj się złapać. Fapa innych, gdy masz TNT. Rozgrywka jest zła. Było kiedyś na którą nagrywałem. Poszukacie na kanale, to znajdziecie jeszcze. Macie chyba jeszcze powinno być. Gramy, gramy. Do góry mamy czas i na swoim pasku. Gdy nie oddasz TNT, wtedy wybuchasz. Trzeba być dobrym w to. A ci myśleć logicznie dość. A nie. Kurde. Dobra, nie było źle. Będę piąty chyba. No, będę piąty. Dobra, następna. One in the chamber. Jeden strzał, jeden kill, tak? To moje ulubione miejsce. Zawsze tutaj sobie poczekam chwilę. Taki kamper ze mnie. Aż inni się wystrzelą, a potem ja wbijam i trach, trach, trach i wygrywam.
Tu mam jakiegoś gościa. A, biegnie tu do mnie chyba. A nie. Tutaj chyba będzie chciał strzelać, o. Ja się tak nie dam. Będzie tu do mnie bieg, czy nie? Biegnie, czy nie? Biegnie, ma przesrany chłopak. Jeśli wyjdzie, chyba że jakiś cheater. Łohoho, ale go ściągli. Trzeba uważać. Ktoś go ściągnął. Tam ktoś jest do góry. Widzę. O. Patrzcie to. Jep. Koniec grania. Dobra, idziemy. 4 graczy. Pewnie zaraz któryś wyjdzie. Według mnie to jest trochę tak głupie, bo tutaj gracze trzymają się do góry i nie wiem, gdzie trzymają się gracze. Czy są na tym murku, czy gdzie? Dobra, idziemy tam. Tam gdzieś jest jakiś koleś. Kolo. Tam widzę nick. Weźmiemy go od tyłu. Albo on od nas weźmie. Gdzie ja tu weszłem? Ach! Tak blisko było. Nieźle. Co tu mamy? Ślepy zaułek. Biegnij, zanim ktoś cię okrąży. Uważaj, podłoga znika. To jest rozgrywka, gdzie trzeba biegnąć. Nie można skakać. I blokujesz innych graczy, gdy oni biegną. Hop! Spacją. Najlepszy sposób. Lecz czasem może się zbugować i wtedy już klops z tobą. O, tak jak teraz. Słabo trochę. Tam. Było dobrze. Następna rozgrywka. Pogromca kurczaków. Zbij jak najwięcej zwierząt. Uważaj na ujemne punkty. Rozgrywka nie jest zła, tylko mnie najbardziej właśnie wkurzają te minusowe punkty. Minus 50% wtedy daje ci. Uuu, kurczaki. Trzeba uważać, który się bierze. Weźmiesz taki na minus 50 i co wtedy? I ci punkty spadną. Według mnie to jest słabe. O. Te krowki dają najwięcej. 3 punkty, bęk. Ej, ej, nie rozpędzać się tak. Minus 50, a bym teraz wziął. <gasps> Znowu bym zabił.
Jeden punkt, jeden punkt, jeden krówka zabita. Minus 50, krówka, krówka. Jeden punkt, jeden punkt, jeden punkt, jeden punkt i... Pierwsze miejsce. Bang, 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 bang. Tak się gra. Parkour. Chyba najbardziej zadowalających mnie rzeczy. Parkour. Teraz możecie zobaczyć, jak będę skakał. Chociaż czasem zrobię takie głupie błędy, że już nieraz mówię, że takie głupie błędy zrobiłem. I skakałem tutaj. O, teraz taki głupi był. Ale co tam? To, że to zawsze tutaj jestem pierwszy. Nikt nie dobiega do mety. O, teraz znowu, żebym się nie wyprostował. O, pięknie, pięknie, pięknie i bęk, bęk, bęk. Tutaj trzeba się rozpędzić. Yeah. Tu, tu. Tu, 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 tu i... Pierwszy! Tak się parkuruje. Parkier. Grad kowadeł, przeżyj jak najdłużej. Te kowadła spadają na nas i musimy z nich unikać. Mój sposób to jest postawienie się pod ścianą, patrzeć do góry i unikać kowadeł. Jest kilka tych właśnie trybów. Wow, wow. A się na mnie wzięły teraz. Kilka trybów, teraz spadają po jeden, potem będą dwa, trzy spadać naraz. Ej, ej, koleś. Ja tu stoję. 3, 4, a potem będą już nie padać losowo, tylko będą spadać na graczy. Trzeba będzie chodzić i uciekać. Kurde, koleś tu stanął, jeszcze jeden, najlepiej. Najlepiej stanąć i się cieszyć, kurde. Staną, zasłaniam ci i graj sobie. Teraz widać po 3 spadają. Chyba już jest na graczy.
Wow. Nie, jeszcze nie. No, już spadają po 4. A po 5 już spada. Teraz już na graczy chyba. Tak, na graczy. Wow, wow, wow. Teraz trzeba powoli uciekać. Przeżyje się, to przeżyje. O, panie. Panie, nie tak dużo. Ja chcę przeżyć. Chcę to przeżyć. O. Drugie miejsce. Słabo. Myślałem, że będę miał pierwsze. Ale co tam. Kolorowy mix. Dopasuj kolor, uważaj, podłoga znika. To chyba każdy zna tą rozgrywkę. Z jednak popularniejszych. Blok itemu pokazuje się, a ty musisz tam na ten blok stanąć. Reszta bloków znika. Tak to wygląda. Nie jestem w tym dobry. To jest dobrze, jest dobrze. Czarny. Żółty gdzieś tu widziałem. Tu. Pomarańcz. Jest dobrze. Czarny. Znowu czarny. I gdzieś tu widziałem. Kurde. Tu trzeba dobrą mieć pamięć na zapamiętywanie, gdzie mniej więcej kolory są. Wtedy byś wiedział, czy biec przed siebie, czy za siebie, czy gdzie. Gdzieś tu widziałem. A, ostatniej chwili. Biały. Zieleń. Ha. Nie. To będzie na tyle z tego materiału. Dzięki za obejrzenie. MinecraftKondziu i nara.